Tutaj masz rozwiązać taką nierówność. Zazwyczaj w nierównościach kwadratowych najpierw liczymy pierwiastki. Tutaj też liczymy pierwiastki, tyle że nie ze wzorów, bo dużo prościej jest wyciągnąć x przed nawias. I teraz iloczyn ten będzie równy 0 wtedy, kiedy x będzie równe 0 lub ten nawias będzie równy 0. W ten sposób po rozwiązaniu tego równania znajdujemy pierwiastki. Jest to dużo szybsze niż liczenie tego z tych wzorów. Mamy pierwiastki. Te pierwiastki zaznaczamy na osi liczbowej 0, 3. Rysujemy parabolę. Parabola ma ramiona skierowane do góry, ponieważ przy x kwadrat jest 1, czyli liczba większa od 0, a jak jest liczba większa od 0, to ramiona są skierowane do góry. Następnie patrzymy na tą nierówność i to wyrażenie ma być większe lub równe 0. Dlatego interesują nas wartości dodatnie lub równe 0, czyli pogrubiamy część wykresu nad osią x, bo tam są wartości dodatnie, więc to pogrubiasz tą część wykresu i tą część. Następnie, ponieważ to wyrażenie może być równe 0, to w pierwiastkach rysujemy kropki zamalowane, co symbolizuje, że 0 i 3 wchodzi do rozwiązania. I teraz patrzymy, dla jakich x'ów są to pogrubione te części wykresu, te na zielono. Dla x'ów tych oraz tych. I rysujemy te przedziały i to są nasze rozwiązania. Dla tych x'ów wartości funkcji są większe lub równe 0. Piszemy te przedziały, że x mogą należeć od minus nieskończoności do 0, to jest tutaj łącznie z tym zerem, bo jest kropka zamalowana, i od 3 łącznie z trójką do plus nieskończoności, co piszemy tutaj.